Dnia są korki i w stronę Krakowa, i w stronę Niepołomic też.
Korki miała rozładować autostrada Kraków-Tarnów, jednak pracujące maszyny zobaczymy tylko na 20-kilometrowym odcinku pomiędzy Krakowem a Szarowem.
To katastrofa. No bo przecież jak tu się jechało i troszeczkę lepiej i od nowa mają budować.
Na budowę kolejnych 60 km do Tarnowa nie ma co szybko liczyć, bo od półtora roku nie ma decyzji Ministerstwa Środowiska zatwierdzającego projekt.
Będzie trwało znowu kolejnych parę lat, no to większość kierowców ucierpi.
Wszystko przez to, że na tym terenie oprócz autostrady ma przebiegać linia kolejowa. Obie trasy mają mieć wspólne przejścia dla zwierząt. Ustalenia wciąż trwają.
Myślę, że do końca kwietnia powinniśmy uzyskać taką decyzję.
Optymizmu nie podzielają urzędnicy z Warszawy.
Tutaj jest sprawa bardzo skomplikowana.
Jak szybko można te kilkaset stron dokumentów przeanalizować?
No parę miesięcy prawdopodobnie.
A to oznacza, że drogowcy mogą nie zdążyć przed Euro 2012. Plany może też pokrzyżować niesumienny wykonawca.
Jest kilka budów w Polsce, gdzie wykonawcy nie wypełniają warunków kontraktowych. Chociażby w Krakowie Zakopianka.
Kraków może ostatecznie stracić szansę na organizację mistrzostw. Region dużo więcej.
Wiadomość o tym, że ona może być oddalona w czasie, jest przede wszystkim zahamowaniem rozwoju regionu tarnowskiego.
Dlatego interwencję obiecuje poseł Platformy Jerzy Fedorowicz.
To będzie zwieńczone. Proszę mnie zapytać 29, wtedy ja będę mógł dać konkretną odpowiedź.
To termin kolejnego spotkania drogowców i kolejarzy z ministrem środowiska. To ostatnia szansa zażegnania kryzysu. W Chinach buduje się dziennie 19 km autostrad. Być może w Polsce kiedyś też tak będzie. Michał Stela, Kronika.